Witajcie. 9 sierpnia. Dochodzi godzina 18. Za chwilę jadę na punkt wkładań. Gołąbki są spakowane. Po ostatnim locie przeliczyłem dokładnie, teraz brakuje jednego czerwonego. Było 29, jest 28. I dołożyłem jednego groszka. 29 sztuk idzie na lot próbny do kabiny. Do mnie będzie jakieś 91 km. Ciekawe, ile wróci. Jak Wam mówiłem, ja będę w tym czasie, jak one będą wracały, w drodze na wakacje. Będę sobie oglądał zdalnie, tata będzie pilnował w domu. Tata liczy na 4 sztuki, że wrócą. Ja liczę na trochę więcej. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Założyłem gumki na wszelki wypadek, bo jak mnie za tydzień nie będzie, a wróciłyby wszystkie, to może tata zawiezie na pierwszy lot konkursowy. Ale to tylko gdybanie. Mają wszystkie gumki, mają numery telefonów i tak nikt nie zadzwoni, jak zginął. Ale z mojej strony zrobiłem wszystko, co mogłem, żeby ktoś zadzwonił i poinformował ewentualnie o zgubie. Sam jestem ciekawy, co to wyjdzie. Od 2 lat mam białe gołębie. Wiem, że trochę za szybko na loty dla nich, że jeszcze powinienem sobie samemu je poselekcjonować. No ale mam stare gołębie. Mam około 40 starych jeszcze. Więc nie będę żałował. Najwyżej sobie za roku chowam kolejnych. I rok selekcji będzie w plecy. Trudno. Ładuję do samochodu, jadę. Od 18 jest wkładanie gołębi. Mam blisko, jakieś 15-20 minut i będę na miejscu. Jak to mówią, good luck, powodzenia ptaszki. Mam nadzieję, że wrócicie wszystkie. Liczę na czerwone, liczę na białe. I jest groszek, na którego nie liczę, bo on jest najmłodszy, to jest piszczaczek. Wkładam go, bo nie lubię groszków. Jego braciszek albo siostra Szymelek zostały, bo szymelki lubię. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dam znać, dogram nagranie z kamery, jak będę już na wakacjach i powiem Wam, ile wróciło. Nie będę ukrywał, spokojnie. Do zobaczenia. To nasza kabina, a to moje asy. Część jest wrzucona. Tutaj sobie siedzą, zobaczcie. Mają klatkę tylko dla siebie. Klatka jest na 30 sztuk. Ja wkładam 29. Wkładamy dalej.
Tyle paliwa.
Klatki puste.
Żeby nie było, że nie wysłałem wszystkich. 29 asów. Wszystkie siedzą. Zamykamy. Zamknięte. Do zobaczenia, maszkary w domu.
Siemanko. Mamy już poniedziałek, jest 6 rano. Ja jestem aktualnie w miejscowości w Ptuj w Słowenii. Tutaj mamy nocleg w drodze do Chorwacji. Zaraz Wam pokażę, jak tutaj jest pięknie. Nie ja oczywiście. Zawsze zatrzymujemy się, jak jedziemy do Orebicia, do Chorwacji na południe. Takiej pięknej winnicy w Słowenii. Na samym szczycie takiego pagórka jest piękna winnica, jest pensjonat z takim tarasem ładnym. Miejscowe wino można sobie kupić od razu tutaj na miejscu. Z czego oczywiście wczoraj skorzystałem po dojechaniu. Miałem wczoraj coś nakręcić, ale byłem tak padnięty. Zrobiliśmy 1000 km samochodem. Niby niedużo, no ale jak wiecie, było strasznie gorąco wczoraj. Tutaj było ponad 30 stopni, jak jechaliśmy prawie całą drogę. No i po drodze zwiedzaliśmy sobie także Czechy. Byliśmy w Mikulowie na zamku. Więc trochę dojechaliśmy padnięci. Nawet bardzo, więc nie miałem już siły nic nagrywać. Ale dzisiaj rano wstałem, za chwilę ruszamy w dalszą drogę po śniadaniu, więc Wam trochę nagram informacji po locie wczorajszym. I tak, wypuszczenie było o 6:30, dostałem SMS-a 6:40, jak wyjeżdżaliśmy z domu praktycznie, jak wychodziłem, więc byłem trochę zaskoczony, że wypuścili, bo pogoda była przynajmniej w Warszawie paskudna, było bardzo pochmurnie rano. No ale dostałem SMS-a, że wypuszczono 6:30 od sekretarza naszego klubu. No i ruszyliśmy w drogę. 7:30 włączyłem kamery tak na rybkę, zobaczyć, co się dzieje. I nagle patrzę, a to pierwsze gołębie. Całe stado wylądowało, chyba z 15 sztuk, coś koło tego, nawet dokładnie ich nie liczyłem. Więc dzwonię do taty, mówię, że są gołębie, on mówi, że niemożliwe. No ale spodziewaliśmy się ich bliżej tak 1,5 i 2 godzin, czyli około 8, 8:30, że coś wyląduje. <clears throat> A tu całe stado walnęło 7:30. Zobaczycie na filmiku. Za chwilę Wam puszczę na koniec filmik z kamery. Nie będę Wam puszczał długiego filmu wszystkich gołębi, które przylatywały, bo one w pewnych odstępach leciały, a nie chcę mi się tego sklejać, ale zobaczycie pierwszą grupę, która walnęła, nie wiem, kilkanaście sztuk. Dwa czerwone i chyba reszta białych walnęła.
Więc ja jestem super mega zadowolony. Ostatecznie z tego, co tata liczy, a on liczy za każdym razem co innego, więc nie wiem, jaka jest prawidłowa wersja. Wczoraj o 20, jak go pytałem wieczorem, to według niego brakuje jednego białego, a wszystkie czerwone są. Mało tego, wrócił nawet groszek, którego wypuściłem na stratę, bo go nie chcę. On lata, nie wiem, niecały miesiąc tak naprawdę. Raz był tylko na treningu na 20 km i wrócił po 3 godzinach, a teraz w 90 km z kabiny wrócił sam po 2,5 godziny. Nie, że z tą całą grupą, tylko na własną rękę wrócił po prawie 2,5 godziny. Więc nieźle. Jego gniaździaka Szymelka zostawiłem niepotrzebnie, mogłem go także puścić. <clears throat> No ale on został w domu, został oszczędzony, pójdzie na kolejny trening, na kolejny lot. No i tak, nie wiem, co będzie z kolejnym lotem. On jest za tydzień z miejscowości Sierpc. Jest około 100 chyba 10 km, będzie do mnie coś takiego, 110, 111. Jak mi się uda kogoś znaleźć, to mi je zawiezie na punkt wkładań, a jak nie, no to za 2 tygodnie wystartujemy. Trochę będą miały przerwy w treningach, bo ja tak naprawdę wrócę najwcześniej albo w czwartek w nocy za tydzień, albo w piątek rano. Tak planowałem, że zrobię im od razu w piątek trening na jakąś 50, żeby je trochę rozruszać. Jakby nie latały na żadne treningi przez te półtora tygodnia, prawie dwa. Może im to zaszkodzi, może nie. No ale mam nadzieję, że uda mi się w tą sobotę kogoś znaleźć do zawiezienia ich na punkt wkładań, żeby nie miały takiej długiej przerwy. Tata się opiekuje, dostał wskazówki, co podać wczoraj. Dostały elektrolit, dostały jeszcze coś do tego, zapobiegawczo na adeno. Więc mam nadzieję, że sobie poradzi i gołąbki doczekają w zdrowiu do kolejnego tygodnia. Dużego stresu nie miały, bo tak naprawdę większość tych gołębi, 90% wróciło w ciągu, nie wiem, półtorej godziny. Później jakieś pojedynki się zlatywały, jak ten groszek, czy tam jakiś czerwony, później doleciał jeden na koniec i biały. Ale tak naprawdę to one wróciły na początku grupą, za chwilę była druga grupa, chyba 5 czy 7 sztuk. No i tak raczej dwójkami, trójkami co chwilę zlatywały. Więc jest dobrze, tak jest. Drodzy hejterzy, gołębnika jeszcze nie sprzedaję. Może po przyszłym locie dowiadujcie się. I nie mówię o tobie, kolego, który pisałeś wiadomość, bo wiem, że żartujesz. Ale mówię do innych, którzy pisali wcześniej, że nic nie będzie po pierwszym locie, że to gołębie weselne. Mało tego, jeden pisał, że nie zasługują na to, żeby nosić obrączki pzhgp. <laughs> To było dobre. Ale już jest zablokowany. Pamiętajcie, że u mnie żadnego hejtera na kanale nie będzie. Każde chamstwo, każde obrażanie z miejsca, taki człowiek jest blokowany, nawet mu nie odpisuję.
To jest kanał dla ludzi, którzy kochają gołębie, którzy nie mogą ich mieć, tak jak ja nie mogłem przez prawie 25 lat. W końcu się odważyłem. Nie jest to łatwe, bo do nich dojeżdżam. Podjąłem się trudnego wyzwania, niemożliwego, lotowania białymi. Jak pojechałem na punkt wkładań, to także były śmiechy, chichy, że ostatni raz przyjechałem i pierwszy. Ale przyjadę kolejny i zobaczą, że coś tam te moje białe weselne potrafią. Nie wiem, na co je stać do końca. Ale mam nadzieję, że jeszcze kilka lotów zrobią i będą mnie cieszyć. Będziecie mieli co oglądać. Dobra, tym miłym widokiem żegnam Was i za chwilę sobie obejrzycie na koniec filmik z przylotu. Czas rewelacyjny, równo godzinka wróciła cała grupa. 91 km Drobin. Kolejny lot w sobotę, jeżeli się uda włożyć sierpc 110. Do zobaczenia, a ja lecę dalej na wakacje. Pozdrawiam Was.